A jak ktoś by was zapytał, ile naprawdę tych mędrców było, to co powiecie?
Trzech.
A jest w Biblii napisane, że było trzech?
Tak. Tak.
Nie. I tutaj, tutaj, słuchajcie, pilnujcie się, żeby nikt was nie przyłapał. Były trzy dary. Jakie to były?
Kadzidło, złoto, kadzidło i mirra.
Złoto. Ładnie.
Mamy prezenty. Ja nie wiem, czy w ogóle oczekiwałeś, że będzie prezent, ale będzie. Dzisiaj. I to nie my go przygotowaliśmy. Ani, ani nikt z nas. To przygotowały dzieci takie jak wy. Ale ponieważ te dzieci chcą w święta, żeby się również inni cieszyli, to postanowili te prezenty przysłać. Szczególnie tam, gdzie młodzi, tacy jak wy, chcą słuchać. O czym chcą słuchać?
O Panu Jezusie.
O Panu Jezusie. I oni powiedzieli, to my tym dzieciom przyślemy. A co? Podzielimy się z nimi. Poczekajcie. Tu jest.
Mamy tutaj, tutaj.
Proszę bardzo, Paweł.
Następnie Nikola, czyli siostra będzie.
Nikolka. Już, Nikolka? Proszę bardzo. Proszę.
Następnie Krystian K.
Po kolei. Proszę. Krystian. Ile tam jest? Ale patrzyłem na to. Na to patrzyłem?
Dobra. Następnie Szymon K.
Proszę bardzo.
Tutaj jest na środek. Następnie Daria K.
Maria.
Daria.
Ile? Proszę bardzo.
Dobra. Następnie Ania B.
Można otworzyć. Możecie otworzyć, jeśli chcecie, jeśli nie.
Bardzo powoli prosimy, panie Łukaszu.
Raduj się.
Świecie przyszedł Pan, niech zabrzmi chwały pieśń, niech każde serce mu zrobi miejsce.
Mamy taki wiersz, który mówi o tym, jak ważne jest poznać Pana Boga.
Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, albowiem będziecie mnie szukać z całego serca.
Czy myślicie, że oni chcieli z całego serca szukać Boga? Który stworzył wszystko? A mam do ciebie pytanie, a kogo ty byś chciał najbardziej w swoim życiu poznać?
Messiego. Messiego.
No właśnie, a dziewczynę?
Pana. Shakirę.
No właśnie, chcesz tak poznać Boga. Czy w ogóle to dla ciebie nie jest ważne? Może nawet w domu masz, masz Boże Słowo, Nowy Testament, aleś ty go nawet nie otworzył! A na święta co powinniśmy otworzyć przede wszystkim z rodziną, jak się przy stole spotykamy?
Biblię.
Telewizor?
Pismo Święte.
Pilota?
Nowy Testament.
Niech śpiewa wszelki chór, niech śpiewa dzieci chór, niechaj niebo i cała ziemia chwalą Go. Jeszcze raz.
Pomyśleć Poczekaj.
Obojętnie, które pierwsze.
Się rzucił do odpowiedzi.
O. Pokaż wszystkim numer.
Sześć. Sześć.
Nie, nie, nie.
Dziewięć.
Mamy w dół. A, różnica.
O, punktacja.
Kamil, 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 Kamil.
Dwadzieścia.
Ile było prezentów, a ile było mędrców? I uwaga, zastanówcie się, co mówi Biblia na ten temat.
Trzech mędrców i trzy prezentów.
Co, zaliczamy, tak?
No niech będzie.
Dobrze, zapisane. Raduj się świecie, przyszedł Pan. Głośno, chłopcy.
Niech każde serce mu zrobi miejsce.
Pola nie ma chyba. Macie tu pole? Halo? O. No tak. Wiedzą. Mam zapytać? Pytają, czy wiecie... Skąd wiecie, że święta idą? Stąd. Skąd? Stąd. E, wiedzą, że z Biblii. Tak, już wiedzą. Wszystko wiedzą. Mhm.
Na początku Pan Bóg stworzył niebo i ziemię. Stworzył słońce, gwiazdy, góry i rzeki. Sprawił, że narodziło się życie.
Potem ukształtował nas, ludzi.
Niech śpiewa rzeki twór, niech śpiewa dzieci chór, niechaj niebo i cała ziemia chwalą Go.
Bardzo ładnie, brawa dla was. Nowa piosenka ładnie wam poszło. Doskonale.
Łukasz Kotarski.
Słuchajcie, podnośmy paczki do góry, zrobimy sobie zdjęcie dla tych, którzy mogli je wręczyć, żeby mieli pamiątkę. Uwaga, do góry! I, mu i mówimy wesołych świąt!
Wesołych świąt! Król narodzi się, słychać dzwonków dźwięk. Ten świąteczny dzień. Dzyń, dzyń, dzyń.